Państwa, ja w ogóle bym wprowadził system podatkowy i teraz rzucam to pierwszy raz. Ciekawe, kiedy będzie echo. Tak jak w Chinach. Czyli urzędnik, być może z zamaszczenia partii rządzącej, idzie do firmy i analizuje, ile pracowników, jaka jest sprzedaż, a niech go okłamią tylko, jaka jest sprzedaż. I on, proszę Państwa, ustala kwotę podatku. Autentycznie, tak jest w Chinach. To by było bardzo dobre, bo by poszedł do wielkiej korporacji i by ręcznie im ustalił taki podatek, że się w głowie nie mieści. Tak to powinno być robione. Taki, żeby w miarę opłacało się jej tam działać, powiedzmy, jak jest potrzebna oczywiście, ale żeby złoić. Żeby to te wielkie korporacje ciężar utrzymania kraju, to one płaciły, żeby tak było. I to jest całkiem fajny system. Oczywiście, jeżeli taki urzędnik by zbyt nisko, bo by na przykład łapówkę wziął, oszacował podatek dla giganta, no to proszę Państwa odpowiednia tam kara i nie jakieś tam 8 miesięcy w zawieszeniu, tylko proszę Państwa na 30 lat idzie do więzienia, a taka firma, która by dała łapówkę, no oczywiście odpowiedni system przesłuchań, to by albo zakaz prowadzenia działalności, tak żeby się bali nawet łapówki dawać. Ten system podatkowy by trzeba było na stabelkowego, na taki bardziej decyzyjny dla zwykłego urzędnika. I nawet wprowadzić, proszę Państwa, taki system na próbę, na rok, żeby sprawdzić, jak wtedy funkcjonuje państwo, czy lokalne firmy zaczynają się rozwijać, a te centralne przestają nas monopolizować. Nawet na rok taką formę opodatkowania, jak jest w Chinach. W Chinach się to sprawdziło, to i u nas też się powinno to sprawdzić.